Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale ParaCosie, na kanale, na którym oglądamy sobie przeróżne rzeczy z telewizji. Dzisiaj padło na paradokument o nazwie Szkoła. Jest to już chyba, nie wiem, piąty odcinek na moim kanale. Mi się bardzo podoba ta szkoła, także przed rozpoczęciem odcinka jeszcze zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, bo odcinek naprawdę będzie mocny. No i co? I chyba zaczynamy po prostu, no nie?
Patrycja i Sara chodzą do pierwszej A gimnazjum. Ich przyjaciółką jest Iwona, którą do szkoły odwozi Ahmed, nowy partner jej mamy.
No i już niestety po imieniu tego partnera już możemy wiedzieć, co tu się będzie działo. Na pewno nic dobrego.
Mężczyzna jest Arabem, pochodzi z Jordanii, jest bogaty i często kupuje Iwonie drogie prezenty, którymi trzynastolatka przechwala się w szkole. Patrycja jest o to bardzo zazdrosna.
Cześć dziewczyny.
No hej.
Hej, wiecie, co Ahmed dał mi wczoraj?
Mm, Co znowu?
Nowy telefon.
Tylko uważaj, bo to może być bardzo wybuchowy prezent.
Myślę, że zszaleję ze szczęścia.
Ale ci dobrze, ja też bym tak chciała.
Ahmed jest zajebisty, uwielbiam go.
Nawet go dobrze nie znasz. Twoja matka spotyka się z nim dopiero od miesiąca.
No i co z tego?
Nic, uważaj tylko, żeby wam nie kazał chodzić w szmacie na głowie.
Jezus Maria, jaki ten odcinek jest ofensywny. Ja nie wiem, czy ja to mogę puścić na YouTubie w ogóle. Ale są razem od miesiąca i już oni dostają prezenty od tego Ahmeda?
Na pewno nie, on taki nie jest.
No to się jeszcze okaże.
Patrycja nie lubi Ahmeda, bo uważa, że przez niego Iwona stała się zarozumiała, dlatego przy każdej okazji stara się powiedzieć o mężczyźnie coś złośliwego.
Tobie też podoba się ten Ahmed? Fajny jest. No co ty? Przecież od razu widać, że to podejrzany typek.
Od razu widać, że ta dziewczyna albo jest z jakiejś rodziny, która jest bardzo z prawej strony, albo jest bardzo uprzedzona. Co i w tym, i w tym wypadku jest no, w, no złą rzeczą po prostu.
Dlaczego tak myślisz? Widzisz, co on robi? Gada przez telefon, co w tym dziwnego? Nie słyszysz? Przecież on wrzeszczy, jakby planował jakiś atak terrorystyczny. Patrz. Widzisz? Po prostu sprząta auto. Hm, ja tam mu nie ufam. Raz widziałam, jak robił zdjęcia przed szkołą. O rany, naprawdę?
Patrycja chce porozmawiać z Ahmedem i dowiedzieć się o nim czegoś więcej,
Ale co ją to interesuje? Czy wy mieliście jakąś na przykład potrzebę, będąc w szkole, za czasów szkolnych, żeby na przykład poznawać rodziców swoich znajomych ze szkoły? Bo ja na przykład nie. Co ją to obchodzi, że tak powiem?
bo uważa, że mężczyzna zachowuje się bardzo podejrzanie.
Proszę pana, niech pan zaczeka.
E, tak, słucham?
Chciałam zapytać, czy zawołać Iwonę.
Nie. Dlaczego?
Bo pan tak długo tu stoi, myślałam, że czeka pan na nią.
Przywiozłem ją przed chwilą do szkoły, miałem już wyjeżdżać.
Podoba się panu w Polsce?
A co to za pytanie?
Z ciekawości.
A co to w ogóle za pytanie? Przecież on, on nawet mówi bez akcentu żadnego, więc to już powinna się zaświecić taka lampka w głowie, że okej, dobra, tu wszystko jest okej.
W pana kraju jest pewnie dużo terrorystów.
Co to jest za pytanie?
Zdenerwował się pan?
Nie, po prostu jeżeli chcesz to się dowiedzieć więcej o moim kraju, przeczytaj sobie w internecie o Jordanii. A teraz żegnam, muszę już, muszę już odjeżdżać.
No to co pan robi w Polsce?
Jaka to jest wścibska małolata? O co tu chodzi? Zaraz naprawdę sprowokuję tego gościa.
Żyję, dziewczynko, do widzenia.
Widziałaś? Zadam mu tylko kilka niewinnych pytań, a on wyglądał tak, jakbym go na czymś przyłapała. To więcej niż pewne, że ten gość planuje za... Odbiło ci, naprawdę. Ja ci mówię, że coś z nim jest nie tak.
A wiecie, co z nią jest nie tak? To, że przez nią i przez to, co ona mówi, będę musiał wycinać kilka rzeczy, żeby nie dostać blokaty na film.
Trzynastolatka postanawia udowodnić koleżankom, że Ahmed jest niebezpiecznym terrorystą.
Iwona, powiedz mi, czy Ahmed często rozmawia po arabsku?
Jasne, że tak, przecież jest Arabem.
Hmm, ale mieszka w Polsce, nie wydaje ci się to podejrzane?
Jezu, ale się uczepiłaś. Przyznaj, że zazdrościsz, bo Ahmed jest bogaty i dał mi komórkę.
Może ta dziewczynka faktycznie zazdrości i też jakieś komórki by się jej przydały, takie, wiecie, w mózgu na przykład.
To gdzieś.
Właśnie, że tak. Wszyscy wiedzą, że twoi starzy są biedni.
Nie mów tak.
Ty nie mówisz źle o Ahmedzie.
Widzę, że już cię przekupił prezentami. Moja matka miała rację, że Arabom nie można ufać.
Twoja matka jest rasistką.
A
Czyli miałem rację, to chodzi o jej rodzinę. Dlatego ona taka jest.
ja sobie Nie mam zamiaru.
Szczekaj tu.
Nie przejmuj się, Patrycja tak tylko żartuje. Daj już spokój z tymi bzdurami. Obie jesteście głupie i naiwne. Przez was ten Ahmed nas w powietrze.
Tempa dzida!
Udowodnię tym kretynkom, że ten cały Ahmed jest terrorystą. Może wreszcie Iwona przestanie się tak przechwalać. Kto wie, może Ahmed daje jej te prezenty, bo chce, żeby za dużo nie myślała. A on tymczasem planuje, gdzie podłożyć bo.
Wow, jej się wydaje, że jest sprytniejsza niż naprawdę jest. I przez nią będę musiał nakładać cenzurę na odcinek. No zaraz ją po prostu uduszę.
Dzisiaj będziemy mówić o podbojach Arabów.
W pierwszej A G
No jeszcze nauczyciel będzie prowokował temat.
Iwona jest cały czas obrażona na Patrycję za to, że ta nazwała partnera jej matki terrorystą. Patrycja nie ma zamiaru przepraszać koleżanki i wykorzystuje temat lekcji, aby znowu zdenerwować rówieśniczkę złośliwymi uwagami na temat Ahmeda.
<clears throat> W następnym stuleciu doszli na wschód aż do Indii, natomiast na zachodzie, na zachodzie wkroczyli do, do Europy, po, po, pokonali Wizygotów.
Widzisz, teraz jeden z tych Arabów podbił twoją matkę.
<laughs> Prawie wyplułem jedzenie, ale to, to akurat jej się udało.
Ej, dziewczyny, jeśli macie coś do powiedzenia, to mówcie głośniej.
Nie mamy, proszę pana.
Wkroczyli do Europy, jak powiedziałem. Arabowie przejmowali od podbitych ludów, od uzależnionych ludów zdobycze gospodarcze, yy, pozwala, pozwalali rozwijać się gospodarce.
Teraz, teraz jeden z tych Arabów...
Patrycja, dlaczego mi cały czas przerywasz?
Już nie będę.
Ona cały czas mi dokucza.
Kablara.
Patrycja, co w ciebie wstąpiło?
No, przepraszam.
Powiedziała, że partner mojej matki jest terrorystą.
Patrycja, nie wolno takich bzdur gadać.
Czy wy, dziewczyny, możecie przestać używać zakazanych słów? Prosiłem przecież o coś, tak?
Wie pan, co się teraz dzieje na świecie?
Wiem, ale nie wolno oskarżać niewinnego człowieka.
Skąd wiadomo, że jest niewinny?
Moi drodzy, zapamiętajcie, a szczególnie ty, Patrycja, że jest coś takiego jak zasada domniemania niewinności wywodząca się ze starożytnego Rzymu z prawa rzymskiego, według której nie wolno oskarżyć niewinnego człowieka, dopóki mu się nie udowodni winy. Rozumiesz?
Panie nauczycielu, jak ona ma rozumieć? Przecież oni mają ile? jedenaście lat? Która to jest klasa?
Jestem pewna, że ten Ahmed coś szykuje.
Kłamiesz.
Patrycja, uspokójcie się. Nie wolno mówić takich rzeczy.
Ale ja to mówię, żeby otworzyć jej oczy.
Sama sobie otworzę mózg, żeby sprawdzić, czy zawsze jest.
Ej, przestańcie! Nie życzę sobie takich rozmów na mojej lekcji. Macie się przeprosić.
Przepraszam.
Ja nie mam za co.
No widzę, że będę musiał porozmawiać z waszym wychowawcą. Dobra, przechodzimy dalej do lekcji. Chodź do tablicy.
Czy na kimś kiedykolwiek w szkole zrobiło wrażenie to, jak nauczyciel mówił, że o, muszę porozmawiać z waszym wychowawcą? Czy każdy miał to w dupie generalnie? Czy tylko ja?
Patrycja to wredna i zazdrosna gnida. Jak ona może mówić, że Ahmed jest terrorystą? Co w nią wstąpiło? Zawsze się lubiłyśmy i myślałam nawet, że jesteśmy przyjaciółkami, a teraz jej nienawidzę.
No dziewczyna.
O nagannym zachowaniu trzynastolatek nauczyciel historii poinformował ich wychowawcę Dominika Hubera.
Myślałem, że przyjaźnicie się.
Już nie.
Mhm. I Patrycja. Skąd ci w ogóle przyszły do głowy takie oskarżenie?
Chwila, bo to jest piąty odcinek, który oglądam ze szkoły generalnie i pierwszy raz się spotykam z tym gościem tutaj. On jest jakiś z Ameryki albo coś w tym stylu, bo tak mówi z jakimś takim dziwnym akcentem. Jest taki gościu, Dave z Ameryki się nazywa chyba coś takiego i mówi dokładnie tak samo.
Ahmed robi dziwne rzeczy. Fotografuje się przy szkole, wrzuca rzeczy do naszych śmietników, obserwuje szkołę.
Ale się obserwuje, rzuci jakieś papierki do śmietnik. To jest dla ciebie powód, że jest terrorystą?
Widzi pan? Ona tak cały czas.
Jeszcze mówi po arabsku.
Mówi po arabsku, a przecież to jest jego ojczysty język. Może mnie też okażesz o terroryzmie, bo mówię błędnie po polsku.
No nie, ale co będzie, jak ten Ahmed wysadzi w powietrze?
No jak już to zrobi, no to położy was przed faktem dokonanym, tak? Postawi. To jak ona chce niby temu zapobiec? No nic nie zrobi, no trzeba się pogodzić czasem z tym.
Was hast du gesagt? Nie.
Eee, czyli on jest Niemcem w takim razie, a nie z Ameryki, dobra, czyli to jest Dave z Niemiec.
Nie możesz opowiadać takie głupoty. Słyszałaś?
Ale on może być niebezpieczny.
Ale skąd niebezpieczne? Nie, to jeszcze raz powtarzam. Dość tego. Nie można oskarżać ni- nikogo bez powodu. Powinien się wstydzić.
No i co, i to tyle? Taka pogadanka? Se posiedział, coś tam popierdział przez pięć minut do nich i to tyle? Żadnych konsekwencji?
Nie rozumiem, co wstąpiło w Patrycję. Nie pozwolę się uczniowie obrażali się na innych ludzi względem na ich narodowość. I porozmawiam na ten temat na lekcjach wychowawczych.
Iwona jest zła na Patrycję i chce ją ukarać. Następnego dnia mama i Ahmed organizują jej imprezę urodzinową. Iwona nie zamierza zaprosić na nią koleżanki.
O rany, robisz imprezę?
Tak, jutro po szkole. Ahmed zarezerwował mi całą salę w pizzerii.
Chwila, ona wczoraj dostała komórkę, dzisiaj czy tam jutro ma jakąś imprezę urodzinową w pizzerii, która jest zarezerwowana tylko dla niej i dla gości. Da mi ktoś kontakt do tego Ahmeda?
Bosko, on naprawdę jest niesamowity.
Słuchajcie wszyscy, zapraszam wszystkich na moje urodziny jutro po szkole w pizzerii Megano. Każdy może zamówić sobie pizzę i picie, a jak ktoś chce, to nawet dwie.
Nie kitujesz? To bez, przecież będzie kosztowało kupę hajsu.
Spoko, luz. Nowy facet jej matki za wszystko płaci. Prawda, Iwona?
Tak, powiedziano, że mogę zaprosić tyle osób, ile chcę. Ciebie, Patrycja, nie zapraszam.
Gdyby ten odcinek był w dzisiejszych czasach kręcony, to jeszcze by dodała jakiś slay, jakieś machanie ręką i jakiś jeszcze period na koniec.
Ona mówiła, że może mieć jakieś powiązania z
No nie, to już przegięcie. Czy ty jesteś szurnięta?
O co ci chodzi?
Nie pamiętasz, co powiedział Huber? Masz przestać wygadywać te bzdury.
Ten facet jest s***ą, jestem tego pewna. Zobaczysz, jeszcze mi kiedyś podziękujesz, że cię ostrzegałam.
Powiem wszystko mojej mamie.
Powiedz, koniecznie, niech się kobieta zastanowi, kogo sprowadza do domu.
Już nigdy się nie odezwę do ciebie, ty głupia t***ko.
Niech się Iwona pocałuje w tyłek z tymi swoimi urodzinami. Nie muszę na nie iść. Zresztą i tak by się cały czas przechwalała prezentami, które dał jej ten Arab.
Ja wiedziałem, że ten odcinek będzie dosyć mocny, jeśli chodzi o treści, ale że aż kurde tak?
Mam nadzieję, że to będzie najgorsza impreza na świecie. Zresztą mogę się o to postarać.
Patrycja chce popsuć Iwonie imprezę urodzinową. Trzynastolatka postanawia sfałszować list gończy i wmówić koleżance, że partner jej matki jest terrorystą. Dziewczynę zauważa Szymon, któremu Patrycja bardzo się podoba.
I z tym, co ona tam robi w tym paincie, że robi jakieś sztuczne obrazki, jakieś fake newsy będzie tutaj rzucać. Ale co ten chłopak miał na głowie przed chwilą?
A co będzie, jakbym to komuś na przykład powiedział?
Nie zrobisz tego?
Co z tego będę miał? No bo wiesz, jednak chcę, żebym cię krył. A to jest fałszerstwo.
Okej, co chcesz?
Randkę i całowanie, no bo wiesz przecież, że mi się podobasz, nie?
<laughs> To jest trochę nielegalne, że tak powiem. <laughs> Takie żądania mogą być troszkę karalne.
Randka okej, ale całowanie nigdy.
Nie, daj się prosić.
Nie.
Dobra, niech ci już będzie, no.
Dobra, pomóż mi skończyć ten list gończy. Na pewno jesteś lepszy w programach graficznych.
Spoko, już mogą.
W zamian za obiecaną randkę Szymon pomaga zrobić Patrycji list gończy. Chłopak myśli, że Patrycja chce zrobić komuś dowcip. Do głowy by mu nie przyszło, że nastolatka zamierza oskarżyć mężczyznę ze zdjęcia o terroryzm.
Ja już sobie wyobrażam kogoś, kto pisał scenariusz do tego odcinka, jak sobie myślał, że Boże Święty, to jest tak dobry pomysł, że to będzie normalnie nowy Pitbull, a jak się to ogląda, to jest takie głupie.
Mm. Już, już, już.
Co to jest za szkoła, że oni sobie mogą za darmo drukować rzeczy?
Dzięki.
Ej, czy, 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 Patty, bo mi nie powiedziesz, kiedy się umawiamy.
Zostaw mnie.
Czekaj.
Co?
Masz bilet na ten koncert?
Patrycja oszukała chłopaka. Nie zamierza umawiać się z nim na randkę.
Typowa locha. To nawet się pewnie każdy z tego spodziewał. Dobra, bo oni są w pierwszej gimnazjum, to ja nie powinienem tak mówić w ogóle.
Czy chce jak najszybciej pokazać Iwonie.
Iwona, musimy pogadać.
Zwariowałaś? Potem co wygadywałaś, że nigdy się do ciebie nie odezwę.
Powinnaś się leczyć, oszołomko.
Zaraz przestaniecie być na mnie złe.
Co to jest?
List gończy za twoim cudownym Ahmedem. Znalazłam go w internecie. Ciężko było, ale się udało.
To niemożliwe.
Pewnie znowu sobie coś ubzdurałaś.
Boże, żeby to jeszcze wyglądało realistycznie. A to wygląda tak beznadziejnie, no naprawdę, no mogli się już postarać bardziej.
Boże, to naprawdę jest Ahmed.
Pokaż to. To rzeczywiście on.
Mówiłam wam, że ten facet jest mega podejrzany.
Iwona, widząc zdjęcie Ahmeda w sfałszowanym przez Patrycję liście gończym, zaczyna mieć wątpliwości, czy partner jej matki jest uczciwym człowiekiem.
On musiał udawać dobrego, to dlatego zasypywał cię tymi prezentami.
A ty co myślisz?
Patrycja może mieć rację.
To za pytanie, a ty co myślisz? Przecież od początku tego odcinka widać, że cała ta trójka nie myśli w ogóle.
Tak naprawdę jeszcze dobrze nie znasz Ahmeda. Twoja matka jest z nim tylko miesiąc.
Współczuję ci.
Ej, Patrycja, no. Nie powiedziałeś mi, kiedy się umawiamy.
Zostaw mnie, nie widzisz, że jestem zajęta?
Zamiast umawiać się z nią, to się umów do fryzjera i ściągnij to z głowy, chłopie.
Ale przecież już idę do domu, no.
Dobra, chodź, odprowadzę cię. Pa, dziewczyny.
Mm.
Myślisz, że mogę powiedzieć mamie o tym liście gończym?
Nie, bo zrobisz z siebie tylko debilkę. Naprawdę, nie rób tego. Nie, nie, nie warto.
Chyba tak. Ale powiedz jej, żeby ze strachu nie zrobiła czegoś głupiego.
No bardzo kocha Ahmeda. Załamie się, jak się dowie, że jest terrorystą.
Lepiej, żeby się dowiedziała teraz, niż kiedy będzie za późno.
Nieźle, że Iwona i Sara dały się tak łatwo wkręcić. One na serio były przestraszone. Iwona na pewno będzie miała spieprzone urodziny. Super.
Ona spłonie w piekle, sto procent. To jest jakiś mini demon. To jak będzie obecność cztery chyba, albo pięć. Nie, to będzie obecność cztery. Ona będzie głównym villainem w tym filmie, na sto procent.
Następnego dnia Patrycja z pierwszej A gimnazjum widzi, że razem z Iwoną do szkoły przyjechała jej mama i Ahmed.
Kurna, coś się stało. Pierwszy raz widzę, żeby matka Iwony była tak zdenerwowana. Jeszcze ten Ahmed.
Ciekawe, po co idą do szkoły.
Musimy pogadać z Iwoną, czuję, że stało się coś niedobrego.
Dlaczego ona udaje, że nas nie widzi?
Chyba nie chcę rozmawiać przy Ahmedzie. Boże, jeśli on się dowiedział, że znam jego tajemnicę? Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Mówiłam jej, żeby trzymała gębę na kłódkę.
Jezu, brzuch mnie boli ze strachu.
Chodź szybciej.
Patrycja chce jak najszybciej porozmawiać z Iwoną i dowiedzieć się, dlaczego jej mama przyjechała do szkoły.
Wow, czyli tak jak myślałem, czyli będzie przypał związany z tym listem gończym, czego oczywiście ta dziewczynka nie przewidziała, no bo <laughs> jakby miała przewidzieć cokolwiek, jak nie myśli.
Boi się, że przez swoje kłamstwa na temat Ahmeda będzie miała kłopoty.
O, wczoraj Przełączyć. Pokazałam mamie ten list i ona mi nie uwierzyła. Potem powiedziała, że to jakiś okrutny żart i teraz jest mega wkurzona. Pobiegła do Hubera.
Fatalnie, dlaczego jego pokazałaś?
No bo Sara powiedziała, że mogę.
A Ahmed też już wie?
Tak, mama mu pokazała ten list i jak go zobaczył, to się zasmucił i potem był jakiś dziwny.
Ahmed się pewnie zasmucił, bo wszystko by poszło dobrze, gdyby nie ta mała się domyśliła mojego planu tak naprawdę i to będzie taki plot twist na koniec odcinka.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Jeśli muszą być opanowani.
Zrobi się z tego niezła afera. Powiedziałaś Ahmedowi, że to ja dałam ci ten list?
Nie no, co ty.
No.
A nie pytali cię?
Pytali, ale zmyśliłam, że ktoś mi go podrzucił.
Przynajmniej tyle dobrze.
Ale co teraz będzie?
Będziemy udawać, że nic nie wiemy. A teraz chodźmy posłuchać ich rozmowę.
Tymczasem w pokoju nauczycielskim matka Iwony pokazuje wychowawcy córki sfałszowany list gończy.
Ja rozumiem tego. Bardzo mi przykro.
Kobieta jest bardzo zdenerwowana.
To jest jakiś stek bzdur.
Przecież to widać, że ktoś to przerobił na komputerze.
To nawet nie, że ktoś przerobił na komputerze, to ktoś zrobił, kuźwa, w Paincie pięć sekund. Nie wyglądają na pewno listy gończe, chyba że na filmach, jakichś komediach, nie wiem, na westernie czy coś.
Iwona powiedziała, kto jej dał ten list.
Nie, twierdzi, że znalazła to w torbie. Prawdopodobnie w szkole i to ktoś podrzucił.
A, w szkole. No to chyba wiem, kto.
Jak to? Wie pan, kto to zrobił?
Ja myślę o Patrycji Mularz. Ona wczoraj dokuczała Iwonie, mówiąc, że pani partner jest terrorystą.
Ja jestem terrorystą.
Musimy chyba z nią porozmawiać.
Należałoby.
Tak. I bardzo mi przykro ta sprawa, ale obiecuję panu, że wyjaśnię tę sprawę.
Mam nadzieję. Mam nadzieję.
Nieźle, że ten nauczyciel, ten, ten pan Niemiec, nauczyciel, mówi gorzej po polsku niż ten Ahmed, który ma być tutaj wielkim złoczyńcą w tym odcinku.
Umiem zobaczyć, gdzie oni są.
Trzynastolatki rozmowy dorosłych podsłuchiwały pod drzwiami pokoju nauczycielskiego. Iwona i Sara są przerażone. Dziewczynki dały sobie wmówić, że Ahmed jest groźnym terrorystą i są przekonane, że planuje atak.
Nie wydaje ci się, że Ahmed, wchodząc do pokoju nauczycielskiego, miał jakąś torbę?
Mm, chyba.
Boże święty, te teorie dalej się snują. Ja myślałem, że to, to już będzie koniec tego wątku.
Tej tor- w tej torbie była...
Co robimy?
Musimy ją wywalić przez okno. Zawsze lepiej jak wybuchnie na boisku niż w szkole.
Mamy szczęście, bo Hubert zostawił otwarte drzwi.
Ahmed, wchodząc do pokoju nauczycielskiego, nie miał żadnej torby. W pokoju nauczycielskim znajdują się tylko rzeczy germanisty Dominika Hubera.
Chyba ją znalazłam, jest tutaj.
To co teraz robimy?
Musimy działać bardzo szybko. Patrycja, na raz, dwa, trzy, otwieraj okno.
Okej.
I tam się okaże, że to ten germanista ma bombę w plecaku i to będzie ten plot.
A ja ją wyrzucę na boisko.
Raz, dwa.
Hej, co wy tu zrobicie?
Proszę cię zbliżać, to jest b***a.
Co to ma znaczyć?
Uciekamy!
To jest moja torba.
<laughs> Boże, to jest najgorzej odegrana scena po prostu chyba w jakimkolwiek paradokumencie, jaki widziałem.
Wyrzuciliście moja torba. Ja gibt's denn das auch noch?
Patrycja, Iwona i Sara uciekły z lekcji i ukryły się w pobliżu szkoły. Tymczasem mama Iwony i Ahmed przyjeżdżają pod szkołę busem, aby zabrać gimnazjalistów na imprezę urodzinową.
O kurczę, totalnie zapomniałam. Dzisiaj jest moja impreza urodzinowa i mam jechać tym busem do pizzerii.
Boże święty, jacy ci ludzie są... O matko boska. Pamiętajcie, że ja nie obrażam tych aktorów, tylko role, który, którzy tam odgrywają. To, to trzeba zapamiętać, żeby nie było.
Ciekawe, kto będzie chciał jechać z terrorystą.
Ja tam wolę iść piechotą.
O Boże, już wiem, co chce zrobić Ahmed.
No co?
Nie domyśla się, przecież on chce z tego busa w powietrze.
<laughs> Tak, to na, to na pewno jest ten plan. Na sto procent to jest właśnie ten jego złoty plan.
To oczywiste, chce mnie zabić i zastrzelić ślady po liście gończym.
No, trochę to naciągane.
Uwierz mi, że nie. Wie, że został rozszyfrowany i nie ma wyjścia.
To ja dzwonię na policję.
Może jeszcze nie.
Nie wiem co to, niech dzwoni. Nie chcę, żeby moja impreza urodzinowa okazała się jakąś krwawą masakrą. Jestem pewna na sto procent, że Ahmed chce nas wysadzić w tym busie w powietrze.
Czy ten odcinek w pewnym momencie zwolni? To po prostu im dalej w las, tym się robi gorzej, coraz gorzej. I to nie zwalnia w ogóle, to nabiera tempa.
Mieliśmy coś ważnego do załatwienia.
Pewnie chodzi o urodziny Iwony. Już się nie mogę doczekać, jak pojedziemy do tej pizzerii.
Słuchaj, musisz wszystkim powiedzieć, że nie mogą wsiąść do tego busa.
Dlaczego? O co ci chodzi?
Tam jest bomba.
Wkręcasz mnie, prawda?
Ona cię nie wkręca. Facet jej matki jest terrorystą.
Wiem, że robicie mnie w konia.
Wcale nie.
Dobra, dobra, nie dam się wkręcić. Do zobaczenia na imprezie!
Musimy ogłosić alarm bomb. Uciekajcie szybko! Tam naprawdę jest bomba!
Uciekajcie!
Tam na serio jest bomba, no.
Iwona, na miłość boską, co się dzieje? Gdzie ty się podziewasz? Nie było cię na zajęciach podobno.
<laughs> A tu zaraz jeszcze policja zajedzie. O matko boska, i to na, na w ogóle jakieś wezwanie na chyba nie przyjeżdża zwykła policja, także to, to będzie fajnie. Fajnie się tam będzie działo, fajne urodziny ta dziewczyna ma.
Tak nie można, Iwona.
O czym ona mówi? Jaka w ogóle...
Dobrze wiem, że chcesz mnie za... Rozgryzłam cię.
O czym ty mówisz, Iwona? Przestań już. O czym ty w ogóle mówisz?
Jest pan wstrętnym terrorystą. Widziałam pana list gończy.
Aha, ja wiem już, czyja sprawka, to na pewno ty, to twoja sprawka. Mało ci?
Ja nic nie zrobiłam.
Tak, ty ma, tak, ty nic nie zrobiłaś.
Policja?
Tak, pewnie.
Iwona, o co tutaj w ogóle chodzi?
O to, że Ahmed jest terrorystą.
Czy ty nie rozumiesz, że ten list gończy to jest w ogóle jakaś... To jest jakiś kiepski żart?
Nie wiem, ja się zastanawiam, czy jak ja bym był na przykład w pierwszej gimnazjum, czy ja byłem aż tak głupi, żebym się nabrał na takie coś. No raczej by się ktoś musiał bardzo postarać, żebym się na to nabrał.
Jak w ogóle mogłaś pomyśleć, że to jest prawda?
Dzień dobry, mieliśmy wezwanie do państwa.
Dzień dobry. Proszę pana, to jest jakiś głupi żart, proszę. Przecież to jest fotomontaż.
Faktycznie, jakiś głupi żart.
Widzisz?
Ale jak to możliwe?
No po...
Jak to możliwe? <laughs> Przecież to wygląda tak realistycznie, że to przecież no niemożliwe, żeby to był żart.
Czy ktoś z was wie, kto sfałszował ten list? Jeżeli tak, to radzę się przyznać od razu, zanim będzie za późno. To poważna sprawa.
Ja wiem, kto to był. To Patrycja.
Co?
No i mamy winnego.
To miał być taki żart.
Hm, a Patrycja, ten żart słona będzie cię kosztować.
Zajebisty to był żart. Policja, bomba, panika, kłótnie rodzinne. Nie, to zajebisty, super żart, naprawdę.
Proszę państwa, czekają z córkę w pokoju nauczycielskim, okej?
Dobrze.
Ja zaraz będę.
Idziemy.
I panowie, bardzo przepraszam.
Proszę załatwić ten żart we własnym zakresie.
tak, tak Bezsensownie tu przyjeżdżali. My już wyjaśnimy tego.
Nic się nie stało.
Bardzo dziękuję.
Nic się nie stało. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
No to teraz się zacznie. Jak ten wieśniak mógł mnie wydać? No to teraz jestem udupiona na amen. Może mnie nawet ze szkoły wywalą. Żałuję, że tak zrobiłam.
Czy na pewno żałuje, że tak zrobiła? Bo to nie brzmi, jakby żałowała czegokolwiek.
W pokoju nauczycielskim Dominik Huber rozmawia z uczniami na temat ich nieodpowiedzialnego zachowania.
Pomogłem ci zrobić ten głupi list gończy, a ty mnie potem w nosie miałaś.
Nie ma znaczenia, kto się na kim mści. Patrycja, ten list gończy to był twój pomysł i ty jesteś najbardziej odpowiedzialny za to.
Ale to on go wydrukował.
No tak, moja wina jeszcze.
Nie ma żadnego ale. To, co zrobiłeś, to jest okropne i wstyd mi za ciebie. I za was też. Jak mogliście w to uwierzyć?
Dlaczego tam nie wezwano rodziców tych dzieci? Bo naturalnie, że jest ta matka, jest ten Ahmed, no oni tam przyjeżdżali, przyjechali już wcześniej, więc jakby tam są. Ale tutaj będą jakieś wyciągane konsekwencje w ogóle wobec tych dwóch?
Dajmy spokój już tej całej sprawie. Potraktujmy to jak głupi żart.
Ahmed, tego nie można tak zostawić. Dziewczynki muszą zrozumieć, co zrobiły.
Patrycja, masz coś na twoje wytłumaczenie. Dlaczego sfałszowałeś ten list?
Ja wiem dlaczego.
Nic nie wiesz.
Od początku zazdrościłaś Iwonie, że dostaje tyle prezentów. I na cały czas nakręcałaś mnie, że pan Ahmed jest jakiś podejrzany.
Aha, to prawda?
No bo to strasznie wkurzające, jak ktoś cały czas gada o kasie. Zanim matka Iwony poznała tego pana, Iwona taka nie była. Teraz cały czas gada o kasie i prezentach, które dostaje.
Czyli tak podsumowując, po prostu boli ją dupa, że ona nie dostanie.
Mówiłam ci, że z takiego rozpieszczenia nastolatki nic dobrego nie wyniknie.
No tak mówiłaś.
Patrycja, ja gwarantuję ci, ja tak tego nie muszę zostawić. Jutro porozmawiam z twoimi rodzicami i teraz proszę, przeproś pana Ahmeda.
Przepraszam. Teraz to mi by się przydała, żeby wsadzić się w powietrze ze wstydu. Wiem, że teraz nie będę miała łatwego życia w szkole.
Ja myślę, że miną jakieś dwa tygodnie i każdy o tym w ogóle zapomni, ale to, to tylko, tylko ja, tylko moje spostrzeżenia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka po raz kolejny. Ja mam wrażenie, że im więcej tej szkoły oglądam, tym każdy odcinek przebija poprzedni i jest po prostu, aż mi po prostu, zaraz mi głowa wybuchnie naprawdę, bo mi już paruje. Także klasycznie łapka w górę, subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się pojutrze w czymś nowym.